Dzień dobry, witam serdecznie się z Wami pod koniec miesiąca, czyli oczywiście to oznacza makijaż sylwestrowy. Zrobimy sobie calutki makijaż od podstaw, ponieważ prawdopodobnie w samego Sylwestra nie będę pomalowana. To, co mam w planach, to oczywiście użycie fioletów z palety z fioletem. Zrobimy bardzo podobny makijaż, który wykonywałam właśnie w teście tej palety. Może dorzucę cień holo, może jakiś multichrom. Jeszcze nie mam pojęcia, co będę chciała finalnie, więc zobaczymy. Na pewno postawimy na jakieś ładne bling bling. Zastanawiam się też nad tymi cieniami żelkowymi, ponieważ one mają przepiękne drobiny. A skoro makijaż sylwestrowy, to i też sztuczne oświetlenie, więc potrzebujemy takich mocnych, pojedynczych iskiereczek. Na okres świąteczny spakowałam moją kosmetyczkę wyjazdową i oczywiście nie pomalowałam się ani razu. Zacznę oczywiście od bazy, tradycyjnie podkład od Lancome. Jak już się do niego przykleiłam, to teraz nie mogę się odczepić. I jeszcze myślę, że dodam troszkę podkładu, podkładu korektora od Astry, bo jak widzicie po tej stronie wyszło mi kilka nieprzyjaciół, więc te ogniste zmiany oczywiście trzeba spacyfikować. Ale zanim jeszcze zacznę, to mam nadzieję, że okres świąteczny spędziliście spokojnie, mogliście też częściowo odpocząć i tego samego Wam oczywiście również życzę w przyszłym roku. Miejmy nadzieję, że dwa tysiące dwudziesty piąty będzie lepszy od poprzednika, że jednak mimo wszystko po tym bardzo intensywnym świątecznym czasie będziecie też mieli chwilę wypocząć i oczywiście realizować swoje marzenia. Więc życzę Wam wszystkiego co najlepsze, oczywiście zarówno w prywatnym życiu, jak i w tej naszej małej strefie beauty. Zaczynam oczywiście od Astry i jak macie ochotę, to dajcie mi koniecznie znać, jak Wam właśnie minęły ostatnie dni przed końcem roku. Jakie macie w ogóle plany, czy jakieś postanowienia noworoczne. Ja Wam powiem, że raczej większych postanowień nie mam, ale chciałabym jednak się przyłożyć w obecnym roku, właściwie w przyszłym roku, już za chwilkę właśnie do projektu Pan. Chciałabym więcej produktów móc stenkować, ponieważ w niektórych faktycznie pojawiły się denka, niektóre mam już naprawdę na ostatnim tchnieniu i wypadałoby to zużyć, wyrzucić, mieć już po prostu spokój, luźniejszą szufladę. No i właśnie z obecnie z nowym rokiem chciałabym też przyłożyć się do sprzedaży kosmetyków, części się po prostu pozbyć, co już się nie nadaje, wyrzucić i po prostu dłużej się z tym nie męczyć. Następnie Lancome. Jeżeli chodzi o inne postanowienia, to raczej nie mam nic takiego. Chciałabym się chyba zapisać w końcu na pole dance, bo myślę o tym od kilku dobrych lat, już właściwie od studiów. I tak mnie kusi, kusi, więc czy dwa tysiące dwudziesty piąty nie brzmi idealnie, żeby spróbować? Ambitny plan wrzucania vlogmasów, jak widzieliście, nie wypalił. Z tego względu, że raz, że nie miałam czasu, dwa się rozchorowałam.
Plus pojawiły się okoliczności, których się ogólnie nie spodziewałam, więc wyszło jak wyszło. Mam nadzieję, że w przyszłym roku pójdzie to sprawnie, albo właśnie zmienię strategię i się skupię tylko na makijażu oka. Tutaj obawiam się, że tego nie zaklepię, nie ma raczej opcji, więc zostanie tak jak jest. Zanim korektor, to oczywiście konturowanie. Jak widzicie, dalej używam tego od Stars from the Stars. Kolor jest przepiękny, właśnie idealny do konturowania, nie jest zbyt chłodny, ani też nie jest ciepły, co mi się bardzo podoba. Jedynie co, no to muszę go nałożyć dosyć obficie. Dajcie mi oczywiście znać, czy jest tutaj osoba, która może właśnie trenuje na rurce, bo jestem bardzo ciekawa, jak mi to wyjdzie w praniu. Domyślam się, że będę cała w siniakach, zwłaszcza że mam tendencję do ich powstawania. Bardzo łatwo mi się robią, więc no, to będzie bardzo ciekawa przygoda. Korektor jak zawsze ten sam co zwykle, nic się absolutnie nie zmienia. Jeszcze dołożę w strategicznych miejscach, tam gdzie potrzebuję więcej krycia. Zdecydowanie przyda mi się więcej ruchu w nowym roku. W tym zresztą też by się przydało, ale było jak było. Natomiast mam nadzieję, że uda mi się jakoś to wszystko gospodarować, żeby mieć czas na wszystko po kolei. Nie wiem, jak mi się to uda. Nie wiem też, jak wyjdzie z jakimiś testami palet, bo zwykle poświęcam na to kilka dobrych dni. A skoro już jesteśmy przy paletach, no to właśnie przyszły do mnie dwie z Monolitu. Mam tu przetestowanie właśnie Cherry tą we współpracy z Freją i oczywiście tą najnowszą Belle Beauty Bar. Ona jest tak przepiękna, bo to, to nie jest ani niebieski, ani fiolet, to są jakieś takie przygaszone kolory, naprawdę bardzo ładne i zależnie od zdjęcia ona wygląda za każdym razem inaczej, więc postaram się Wam już no, w przyszłym roku, w styczniu, może w lutym przetestować tę paletę. Oczywiście postaram się jak najszybciej, ale czekam tylko, aż wróci zwykłe dzienne światło, tak żeby te kolory były jak najlepiej oddane. Oczywiście też w przyszłym roku pojawi się test paletki Grunge od Glamu, bo przetestowałam brzoskwiniowy puch, ale całej reszty no nie zdążyłam tych wszystkich palet, które mam. Czeka na mnie przecież jeszcze nowa Huda Icy Nude, dalej nie ruszyłam. Natomiast na pewno pojawi się test Pilui właśnie tej niebieskiej. Powiem Wam, że ona jest tak wielka, <laughs> że ciężko mi się z nią po prostu usadzić tutaj na biurku. Zastanawiam się też, jak podejść do niej właśnie ze swatchami, bo jednak tych cieni jest sporo i zatrzymywanie się przy każdym jednym nie ma po prostu sensu. Więc myślę, że przy oknie pokażę Wam absolutnie wszystkie odcienie, ale jednak tak bardzo szybko, najwyżej gdzieś tam z dogranym głosem. Te moje wszystkie plany na pewno się rozjadą jeszcze na luty, ale tak wstępnie właśnie mam ochotę nagrać najnowszą Bellę. Później może sięgnę po Freję.
Mm, I myślę, że dopiero później wrócę chyba do glamu, może do grunge. I gdzieś tam w międzyczasie jeszcze się pojawi właśnie ta Pilui. No z nią jest największy problem, bo jest po prostu bardzo duża i trzeba by było zrobić kilka dobrych makijaży. Może bym zrobiła właśnie tydzień z tą paletą, ale wiem po prostu, ile czasu to zajmuje, jeżeli chodzi o nagrywki. O montażu już nie wspominam. Oczywiście baza mojego sylwestrowego makijażu jest typowo matowa, ponieważ będę się rozświetlać właśnie strategicznie, a cała reszta i tak sama z siebie za jakiś czas wydzieli sebum, więc tym się nie będę przejmować. Jeżeli jest za matowo, u mnie to nie jest problem. Jeżeli macie bardziej cerę suchą, to oczywiście można pójść w jakieś pudry rozświetlające. Pod oczami oczywiście mam puder pod oczy, kto by się spodziewał, od Eveline. Zużyłam już ten od P S S, został mi jeszcze My Secret z takich pudrów, które naprawdę lubię. A jeżeli chodzi o całą twarz, to wykorzystam mieszankę Hudy, Claresy, Eveline, bananowego i chyba ryżowego. Ale głównie jest to zdecydowanie Huda, ponieważ przesypywałam ją sobie właśnie na wyjazd i skorzystałam całe zero razy z tego pomysłu. Sztuczne oświetlenie może podkreślać nam wszelkie niedoskonałości, więc blurujemy się do zera. Nie ma żadnych porów, nic a nic. Do konturowania wykorzystam cały czas bronzer od Kobo. Widziałam, że online on jest na promocji za jakieś osiem złotych, ale był już online wyprzedany. Julia mi właśnie pisała, żebym zrobiła sobie zapasy. Z drugiej strony mam tyle tych bronzerów, że chyba nie potrzebuję robić zapasów. Liczę na to, że właśnie marki przy okazji tej mody na chłodny kontur, chłodne odcienie wypuszczą jeszcze coś fajnego. Pokładam dosyć spore nadzieje, jeżeli chodzi o A A, bo widziałam, że oni właśnie lubią co jakiś czas się bawić chłodnym konturowaniem, a jeżeli nie chłodnym, to nawet neutralnym. Czy właśnie ta kolekcja A A It Girl, czy właśnie coś ostatniego? Te w tubkach przypominające Charlotte, to chyba jakaś seria Stars. I tam też później wyszedł właśnie chłodniejszy bronzer niż to, co wypuścili pierwotnie. Więc jeżeli chodzi o nich, to mam naprawdę dosyć spore oczekiwania, bo wiem, że oni potrafią i mogliby coś zrobić naprawdę ładnego. Paletka do konturowania, z tego co widziałam, ma dosyć ciepły ten bronzer. To znaczy ciepły jak na moje preferencje, bo wiecie, co ja preferuję. Wyszczuplam nos. Powiem Wam, że konturowanie nosa to jest taki game changer. Uwielbiam. Ogólnie podsumowując ten rok, to jestem naprawdę zadowolona. Mogłoby być oczywiście lepiej, ale jednak mimo wszystko, porównując ten, a poprzedni, to jest o wiele, o wiele lepiej. Cieszę się też, zwłaszcza końcówka roku mnie bardzo cieszy. Mam nadzieję, że obecnie będzie właśnie już tylko lepiej i tylko do przodu. Dorzucę jeszcze odrobinę różu z tej samej serii, właśnie też od Kobo, Dose of Rose. On jest dosyć intensywny, więc delikatnie. Chociaż ja wiem, że Wy lubicie mocny róż, <laughs> także to być może jest coś dla Was, a ja się delikatnie postaram to rozpracować, żeby było widać ten różyk, ale żeby był delikatny. Zupełnie zapomniałam, że do przetestowania zostały mi przecież jeszcze palety od Daso Beauty, więc możecie dać mi znać, co chcecie zobaczyć w pierwszej kolejności.
i na tym się po prostu skupię. Oczywiście wezmę też pod uwagę to, co najszybciej mi uda się nagrać, to będzie najprostsze, ale jednak mimo wszystko możecie też śmiało pisać, czy chcecie właśnie zacząć od czegoś nudziakowego, czy lecimy od razu na grubo z kolorem. W końcu nagram test właśnie tych kosmetyków, które kupiłam od Maxi. Myślałam właśnie bardzo długo, czy nie kupić palety. Byłam nawet w Rossmannie ostatnio zobaczyć, ale wszystkie były albo zmacane, albo rozwalone. Mimo wszystko chyba ją sobie odpuszczę. To nie ma sensu, żebym brała coś, czego nie będę później używać. Widziałam te błyski, one są po prostu przeciętne. Jak Maxi opisywała, że większość z nich to multichromy, to ja tak się zastanawiam. Ciekawe, w którym miejscu. Poza kamerą zrobię szybkie brwi kredką od Stars. Jesteśmy już bliżej, moją bazą na oczach oczywiście jest Inglot Eyeshadow Keeper, jak za każdym jednym razem. Zaczniemy od tego najciemniejszego matu, później przeskoczymy do fioletowego i oczywiście dorzucimy może troszkę niebieskości albo takiego fioleto-niebieskiego odcienia. Wiecie, o co chodzi, znacie te klimaty, lecimy. Zaczynamy oczywiście od siedemdziesięciu procent obficie i wyciągam od razu ten kącik. Jak będzie potrzeba, to oczywiście później jeszcze odetnę na ostro albo korektorem, albo beżem. I tutaj cały kącik ukrywam i zaczynam delikatnie rozcieniać. Nakładamy matówkę. Jaki to jest przepiękny odcień. Mm, tak, tak, tak. Stęskniłam się za fioletami, zdecydowanie. Jak zwykle na dolnej powiece robię dokładnie to samo, co na górnej, więc niekoniecznie Wam pokazuję, bo to nie ma sensu. Mm, piękny odcień. Na puchatą kuleczkę odrobinę cienia chłodniej i będę poprawiać tutaj granice, bo nie dopracowałam ich wcześniej i nie wyglądają ładnie. Później jeszcze dodam fioletu oczywiście. Sięgam po Winter Wonderland i odcień Blanket. I jeszcze tutaj go dołożę. O, tak, tak. Cóż za przepiękny odcień. Może od razu go też dam w kącik. Mm, uwielbiam pastele z tej palety, nie da się ukryć. Chyba jeszcze tak przejadę nad całym blendowaniem, żeby to lepiej wyglądało. Było bardziej jednolite. Ten odcień jest fioletem, ale takim bardzo chłodnym, z niebieskimi tonami. No prześliczny, obłędnie piękny. Powiem Wam, że tak się skupiam na oczach, <laughs> że jak mam jakiś temat właśnie w filmie, to zwykle go poruszam w pierwszej części. Bo jak już się przykleję do oczu, to one pochłaniają mnie po prostu w całości i nie mogę się skupić na żadnym innym temacie. Mm. I jeszcze tutaj nabudowuję największą intensywność tego cienia. Zawsze można wzmocnić kolorową bazą, białą albo po prostu piluj. I na sam środek powieki nałożę Millennium.
Ja nie muszę nic mówić, wy po prostu widzicie. Ale delikatna zmiana w tym samym makijażu, po prostu inny kącik, inny błysk i on już ma... Ja nawet nie muszę nic mówić, jakie to jest boskie. Idealny, po prostu idealnie sylwestrowy. Jeszcze można by go na przykład wzmocnić brokatem od Kobo, ale on tego nie potrzebuje. A jakby ktoś pytał, to jest to cień ze starego kalendarza adwentowego, nie wiem czy nie dwa tysiące dwudziesty pierwszy. No i porównajcie sobie to do błysków, które są w obecnym kalendarzu właśnie z tego roku. Jeszcze zapomniałam o jednej rzeczy. Zamówiłam właśnie dodatkowe multichromy. Część osób już pewnie wie, bo się chwaliłam na grupie. Um, na promocji jeden plus jeden w Glam Shopie. One nie powinny wchodzić, ale właśnie przez błąd cenowy wchodziły. E, więc możecie się spodziewać jakoś może w lutym i jeszcze raz ponownie pełnego filmu właśnie ze swatchami wszystkich multichromów, które są obecnie dostępne w Glamie. Bo co prawda nie wzięłam wariata, ale jest jedna dziewczyna, która właśnie ma ten cień i pożyczę sobie go od niej. <laughs> Jeszcze tutaj delikatnie dołączenie Anet z wrzosowiska. On jest ciemniejszy. Minimalnie, co prawda. Ale widzę, że w tym świetle łapie jeszcze więcej tych iskiereczek. Wiecie, mogłam zrobić zwykły nudziakowy makijaż. Ale na Sylwestra, no aż się prosi o coś odjazdowego. Otworzyłam nowy tusz, ale jest strasznie mokry, więc nie mogę otworzyć pełni oczu. Nakładam odcień Migot, jeżeli chodzi o rozświetlacz, i zaraz dołożę jeszcze ofrę. Tylko niech ten tusz do rzęs mi zastygnie, bo już się odbiłam. Och, ale ten migot jest boski, ojeju. Dokładam niebieskiego z ofry, ochładzam oczywiście całość jednej, jak i z drugiej strony. Brakuje mi odrobinę drobinek, więc dołożę jeszcze Fenty. O tak. I tak już wygląda skończony makijaż. Dajcie mi koniecznie znać, czy macie jakieś plany na Sylwestra. Jak oczywiście Wam się podoba ta delikatnie fioletowa propozycja. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Do następnego.